Szanowni Państwo i miłe osoby, witam Was w czytaniu na tydzień. To jest czytanie zbiorcze, czyli dla wszystkich znaków zodiaku na tydzień od 1 do 7 maja 2023 roku, czyli taki tydzień majówkowy dla, mam nadzieję, jak największej ilości z Was. Zażywacie uroków czasu wolnego. Oby to było jak najpiękniejsze 7 dni. A zobaczymy, co ma na ten temat do powiedzenia tarot. Jaki to będzie tydzień? Czego się możemy spodziewać? Jakie się pokazują energie na tenże tydzień? Królowa buław. Siła. Rycerz mieczy. Na razie dość wybuchowo i ogniście. Chociaż może nie wybuchowo, ale tak łatwopalnie. 5 mieczy. Diabeł. 7 denarów. Królowa denarów. As mieczy. 3 buławy. Nie ma kielichów w tym czytaniu. Buławy. Raz, dwa. Siła też jest związana z ogniem. Miecze raz, dwa, trzy. A denary dwa. W sumie diabeł też jest związany z ziemią. Sucho. Jest sucho. Chwilę na to popatrzę i zaraz Wam opowiem, co tutaj widzę. Powiem tak, sielanki to tutaj nie widać za bardzo. Oczywiście wszystkim nam życzę, żeby ta sielanka oczywiście była, natomiast ten proces, który się tutaj pojawił, to jest raczej coś, co bym streściła zdaniem, że dobra wola nie wystarczy. Że czasami mimo dobrej woli i w nas zwyciężają jakieś niechciane popędy i możemy się też stykać z wpływami, które nie są nam po drodze i samą dobrą wolą tego nie wyprostujemy.
Widzę tutaj taką trochę potrzebę resetu od czegoś też. Tak jakbyście doszli do wniosku, że nie macie dłużej ochoty taplać się w jakimś bajorze, ale żeby do tego doszło, najpierw musi nastąpić pobrudzenie się. Dlaczego mówię o tej dobrej woli? Bo tutaj mamy pierwszą kartę, Królową Buław. Ja myślę, że ona ma bardzo dobrą wolę. Ona patrzy tutaj w przyszłość z takim natchnieniem, z takim poczuciem, że wszystko jest możliwe. Popatrzcie, jaką ona ma otwartą postawę, jak ma tą klatkę piersiową wysuniętą do przodu. Nawet jak się przyjrzycie, to tutaj na jej sukni ten kształt materiału układa się jakby w serce. Czyli tak jakby wysyłała swoje serce do przodu. Tu jest dużo właśnie na wierzchu dobrych intencji, nadziei, nastawienia, chęci działania. Tu jest zauważanie głównie pozytywów wokół siebie. Tu jest optymizm, tu jest taka promienność, chęć też dobrego życia, życia, które daje nam satysfakcję, życia, które daje nam przyjemność. To wszystko tu jest. No ale to jest jedna strona tego równania. A druga strona tego równania ujawnia się gdzieś tu. Jest coś. Jest jakieś pragnienie, jakaś żądza, która, mam wrażenie, nie jest do końca pod waszą kontrolą. To może się oczywiście ujawnić jako działanie na zewnątrz was, ale to też może płynąć z was. Że tutaj moim zdaniem nie udaje się powściągnąć jakichś emocji. Nie udaje się powściągnąć jakiejś żądzy, jakiegoś pragnienia. Jest oczywiście na to potencjał, tak? Królowa Buław ma wszelki potencjał, żeby to zrobić, ale ten rycerz mieczy, który potem się pojawia, to nie jest energia takiego spokojnego dawania sobie rady z własnymi pragnieniami. To jest energia tu i teraz, naraz wszystko do przodu. Tu i teraz chcę mieć coś. Muszę coś wywalczyć. Czyli trochę tutaj mam wrażenie, że ujawnia się ta bestia.
I wydaje mi się, że też jest dość często tak, że kiedy ta bestia się ujawnia, to my z tego mamy całkiem sporą satysfakcję. To nie jest tak, że od razu sobie mówimy, o nie, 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 nie chcę tego. Nie, bo to jest poczucie siły. To jest poczucie władczości, tak jak ten lew. On ma ogromne poczucie władczości. Ja tu rządzę. Ja tu rządzę i teraz natychmiast domagam się czegoś. Możemy się czuć bardzo silnie w tym układzie i bardzo skuteczni, ale na krótką metę. I to widać w tym następnym rzędzie. Chociaż ja nie patrzę tylko na rzędy, patrzę też na kolumny i to wszystko się jakby razem składa w taką opowieść, że ta nasza chęć i żądza i szybkość też, nie? Taka bezwzględność rycerza mieczy prowadzi nas o jeden most za daleko. 5 mieczy. To jest karta, owszem, zwycięstwa, ale to jest zwycięstwo pyrrusowe. To nikomu tak naprawdę nic nie przynosi. To jest decyzja, którą podejmujemy, przekonani, że jest właściwa, ale robimy to z zasuniętą przyłbicą, chociaż zaraz mnie tutaj pewne osoby poprawią, że to nie jest przyłbica. Ja nie pamiętam, jak to się nazywa, to co się zsuwa na twarz. Ale chodzi o to, że widzimy tutaj tylko przez tą wąską szparkę. Nie widzimy wszystkiego naokoło. Jesteśmy poniekąd zaślepieni, kiedy jesteśmy w stanie rycerza mieczy. To jest taki wojownik, inkwizytor, fanatyk trochę, nie? I z tego fanatycznego punktu widzenia, z tego fanatycznego miejsca szarżujemy. I mam wrażenie, że przeszarżowujemy. Nie mówię, że, znowu powtarzam, to może być tak, że tego wymaga sytuacja, że ta energia przychodzi z zewnątrz w ogóle. I na przykład 5 mieczy jest wtedy obroną. Ale nad tym wszystkim wisi ten odwrócony pentagram. Ja go pierwszy raz widzę na tej karcie, mam wrażenie. On tutaj tak wyłania się z tego ponurego nieba. I to jest dokładnie ten sam pentagram, który widać na karcie Diabeł, która jest często opacznie rozumiana jako tylko i wyłącznie, nie wiem, zależność, coś złego, coś, co nas kusi. Ona ma dużo szersze znaczenie, ale tutaj myślę, że jest bardzo, można ją bardzo dosłownie potraktować jako zrozumienie, że po raz kolejny, mam wrażenie, czemuś uległyśmy. Po raz kolejny weszłyśmy w jakieś błoto. Po raz kolejny widzimy, że to nic nie dało. 5 mieczy. To nic nie dało.
Że wszelkie nasze porywy, gniew, ostre słowa nie wystarczają na to. Po prostu na to nie wystarczają. Że wręcz być może wzmacniają tą energię. I że ta dobra wola, którą tutaj widać, też nie wystarcza, bo dobra wola musi się spotkać z drugą dobrą wolą, a tutaj tej drugiej dobrej woli nie ma moim zdaniem. W ogóle. W ogóle jej nie ma. Więc niestety jest tutaj zetknięcie się z jakąś taką trudną energią. Obie te karty są piątkami tak naprawdę. I diabeł, i pięć mieczy. Pięć mieczy to oczywiście, tak. Natomiast diabeł też jest piątką, czyli kartą kryzysu, energią tarcia, przejścia z jednego stanu w drugi, energią konfliktu. Przede wszystkim jest energią lęku. Diabeł to jest przede wszystkim strach. Często przed jakąś częścią nas, której nie chcemy widzieć. Więc możemy, tak intuicyjnie to czuję, dotknąć tutaj takiej części siebie, której nie lubimy, której odmawiamy prawa do istnienia, którą skrzętnie chowamy, zwłaszcza jeżeli tutaj weźmiemy tą siłę pod uwagę, gdzie często mamy spychanie czegoś, czego właśnie pragniemy, pożądamy, ale nie chcemy tego tak naprawdę, nie? Więc to znaczy tak naprawdę. Tak naprawdę to chcemy, ale na wierzchu nie chcemy, więc to gdzieś tam ugniatamy. Udajemy, że tego nie ma. A ten diabeł nam to pokazuje. Mówi, zobacz, tu też jesteś ty. Im mniej mamy z tym kontaktu, tym większą to ma siłę i tym bardziej zabiera nam możliwość działania. Więc myślę, że stykamy się z czymś w sobie. Możliwe, że w zetknięciu też z czymś, co przychodzi z zewnątrz, ale to, co przychodzi z zewnątrz, spotyka coś w nas, co rezonuje. Bo inaczej nie wpadałybyśmy cały czas w tą samą pułapkę. I to jest trudny temat, myślę. To jest bardzo ciężko wyjść poza jakiś schemat. Schemat, który cały czas rezonuje, który cały czas jest wprowadzany w wibracje. Nie mówię, że to jest niemożliwe. Absolutnie nie. Tylko tutaj mam poczucie, że to się powtarza. Że to się powtarza, że widzicie, że to się powtarza. I to 7 denarów to jest takie trochę, kurczę, jak długo można.
Jak długo to jeszcze potrwa? To może być też poczucie porażki w tym układzie. Że mimo tej dobrej woli, mimo bojowości, mimo, myślę, nawet zgody na poniesienie jakichś kosztów przy pięciu mieczach, to nadal nie działa. Myślę, że macie tutaj takie wrażenie, że kurczę, potrzebuję przełomu. Albo potrzebuję znaku. Co z tym zrobić? Co ja mam z tym dalej zrobić? To jest takie patrzenie, nie mogę się doczekać. Nie wiem, co dalej. Żeby nie było, to nie jest jakieś straszne czytanie i złe czytanie. Nie, tylko mam wrażenie, że jest trudny proces osobisty jakiś taki, nie? Wewnętrzny. Ten ostatni rząd widzę trochę jako odpowiedź, czy też podpowiedź, co może przyjść, na co zwrócić uwagę. Królowa denarów. Zauważcie, że zamieniamy królową buław w królową denarów, czyli ta otwartość, ta klatka piersiowa do przodu tutaj już nie występuje. Zauważcie. Ona wręcz zasłania swoją klatkę piersiową kawałem metalu. Czymś cennym. To jest też, myślę, większe skupienie się na konkretach. Nie na jakiejś dobrej woli, tylko na tym, co jest namacalne. Na tym, jak wyglądają moje działania, albo czyjeś działania, albo jakieś wspólne działania. Na co poświęcamy czas, gdzie lokujemy zasoby. Patrzcie na to, nie patrzcie na dobrą wolę, nie patrzcie na deklaracje, w tym swoje. Nie patrzcie na właśnie pasję i pragnienia, tylko na rzeczywistość. Myślę, że to jest mocna podpowiedź, żeby właśnie się przesunąć do takiej bardzo uziemionej pozycji. To widzę, to jest, tego nie widzę, tego nie ma. Tego nie czuję, tego nie mam, więc tego nie mam. To jest konkret. Nie ideały. I tak myślę, że jak sobie to wszystko podliczymy, poczujemy, dotkniemy, to pojawia się jakiś przebłysk, nie? Że może wiem, jak to zrobić. Może wiem, jak się z tego wydostać. A zawsze mówię o nowym początku, tutaj mówimy o idei, ale też o jakimś wglądzie, myślę. Możecie coś zrozumieć, możecie coś jasno zobaczyć. Myślę, właśnie dzięki temu skupieniu się na tym, co jest rzeczywiste i materialne.
Ale też dzięki temu policzkowi, bo ja to trochę tak czuję, nie? Że to jest taki policzek od rzeczywistości, że nie, nie tędy droga. Może policzek to za mocne słowo, ale takie pac. <laughs> Patrz, tu patrz. Patrz na rzeczywistość. Nie uciekaj przed tym. To gdzieś jest w tobie, nie? Też. Możecie to namierzyć, myślę. As mieczy też może sugerować, że macie narzędzie, żeby odciąć się od czegoś, żeby coś rozdzielić, żeby się oddzielić na przykład od tych dziwnych energii. Albo przynajmniej zacząć jakąś pracę w tym kierunku. Bo to jest klarowność. Jeżeli coś tutaj było niejasne, dlaczego wchodzicie na przykład w jakiś schemat, bo ja mam wrażenie, że to jest taki nawykowa sprawa. Myślę, że jesteście w stanie w tym tygodniu zaobserwować na przykład, co to poprzedza. I przez to przewidzieć, że o, znowu wchodzę w ten schemat. I dzięki temu go przełamać. I tu się jawi jakaś nowa perspektywa i to jest świetne. Trzy buławy. Bo trzy buławy mówią, moim zdaniem tutaj, o innym wyniku niż do tej pory. Dzięki tej nowej myśli wysyłacie coś innego do świata i świat prześle wam coś innego. To jest karta nowej wizji też. Czegoś, znowu, czego pragniemy, ale inaczej niż do tej pory. Więc patrzę na to z dużym optymizmem. Ta ostatnia karta daje mi nadzieję. To jest znowu czekanie, ale to jest inne czekanie niż 7 denarów. 7 denarów to jest takie, że jestem zniechęcona już do tego czekania. A tu jestem bardzo zachęcona. Już nie mogę się doczekać, co mi pokaże ta przyszłość, która się przede mną otwiera. Mam ochotę wyciągnąć jeszcze jedną kartę, która jest radą, wskazówką na ten tydzień.
Kochankowie. W kontekście tego czytania ta karta mówi o wolności. Wolności wyboru. Mówi o tym, że nie jesteśmy związani naszymi przeszłymi wyborami. Naszą przeszłą ścieżką, tymi schematami, o których mówiłam. Zawsze możemy wybrać inaczej. Zawsze możemy pójść tą drugą drogą, która zawsze jest. I tylko od nas zależy, czy spróbujemy, czy postawimy tam jeden krok, następny, następny i zobaczymy, gdzie ona nas zaniesie. Więc to ładnie mi się łączy z tymi trzema buławami. Nawet kolorystyka jest podobna, taka ciepła i pełna światła. To też może mówić, żeby kierować się miłością w tych wyborach. Miłością, a nie lękiem. Są to z diabłem trochę przeciwstawne karty, bo on mówi zawsze o ograniczeniu i próbuje nam wmówić, że my wolności nie mamy, a kochankowie mówią, zawsze masz wolność, ale ta wolność jest wolnością do i wolnością od. I ta wolność też pociąga za sobą stratę, bo nie można pójść dwiema drogami naraz. I z tym was zostawię i siebie, <laughs> życząc wspaniałego tygodnia. Myślę, że będzie bardzo dobry. Tego się trzymajmy, a przy okazji pracujmy z różnymi ciekawymi zagadnieniami, które się nam tutaj pokazują. Bo jedno drugiemu wcale nie przeszkadza. A ja Was bardzo pozdrawiam i bardzo, bardzo Wam dziękuję za obecność, wsparcie każdego rodzaju, za maile, komentarze, subskrypcje. Wielkie, wielkie dzięki. I życzę Wam po raz kolejny bardzo dobrego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Cześć.